Witajcie na kanale Wymiatacz, dajcie suba, dajcie łapkę w górę. Nagrywamy z naszego portalu międzyczasowego.
Chciałem tylko powiedzieć, że jeszcze możecie jakiś ciekawy komentarz napisać.
I dziesięć łapek i to takie nagramy więcej takich, jak będzie dziesięć łapek.
E, dzisiaj taki krótki maratonik.
No tak, jeszcze czekamy na pewnych międzygalaktycznych podróżników, bo my dzisiaj z nimi podróżujemy.
Jak już mówiliśmy,
Mamy śmigacza czasowego, on dziesięć machów wyciąga.
jak już mówiliśmy, nagramy wam, jak jeździmy skuterem po ogrodzie możliwe, ale to musicie dużo lajków zostawić.
Przynajmniej pięćdziesiąt, jak się postarać.
Ty chyba walnięty.
<laughs> No, to znaczy standardowo sześć od dziesięciu. Od sześciu do dziesięciu.
Dobra, zrobi, zrobimy tak, jeżeli łącznie,
Ja się pobawię teraz.
nie baw się lepiej. I ja niepotrzebnie się w ogóle tym bawię.
Y a coś nacisnąłem.
Wyszedłem na chwilę z naszego transportera, bo wymiatacz się bawił kluczykami.
Niepotrzebnie, bo tam wymiar jeden otworzyłem, ale jego nie należy otwierać, bo jest niebezpieczny bardzo. Nie? Potwierdzisz osobnie.
Ta, przy, musieliśmy szybko się teleportować.
Mamy widok na naszych podróżników, więc jak damy znać, to będziemy tak,
A tak serio, po, poważniej mówiąc, po prostu otworzyliśmy przez przypadek bagażnik.
w naszym teleporterze oczywiście.
No. Mm, no. Bagażnik tu jest bardzo pojemny.
No wychodzi dwieście kilo nawet.
Nie, no, żartuję. To jest niepojemny, tylko bardzo auto przyjmuje duże wagi. Auto teleportujące. Czyli teleporter.
Teleport międzyczasowy.
Teleporter.
Tak, międzywymiarowy. Osobnik jedzie, tak, jedzie, tak.
Może znacie piosenkę. Serduszko puka w rytmie czacza.
Miłości szuka, wyzmie czas. Bo na kochaniu nie znasz właśnie się ty i już. <laughs>
Taki krótki przerywnik piosenkowy.
Taki przerywnik, żeby się namyślić, co powiedzieć. A więc dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarze i łapek. Gdzie dziesięć łapek dajcie.
Napiszcie jakiś film. O! Napiszcie, czy już wam działają lajki, bo dużo osób skarżyło się na hakera. W sumie taki, taki
Złośnika takiego. To, to był troll, on mi przeszkadza, ale jest po prostu jak za...
agresywny jest.
Dziękuję, że zalajkowaliście, jak on już się odczepił i bardzo fajnie to wyszło.
Nie no, przebiliście się trochę przez hakera.
Tak.
Na szczęście wyszło w końcu sześć lajków, ale by było więcej.
dziesięć dobiliście, bardzo dziękuję za to.
dziesięć dobili?
dziesięć na trzynastej części park, tego yy, puszczenia.
Jest dziesięć tam.
I dzięki za dziewięćdziesiąt dwa wyświetlenia.
No ogólnie to, to, to dobrze, że dobiliście mimo hakera. Postarajcie się tutaj w naszych słuchowiskach tych
I
trzy minuty trzydzieści.
tak, będziemy robić Odliczanko za chwilę.
Koniec. Nie, nie robimy odliczanek teraz. Po prostu wyłączymy i powie, powiemy pa.
Macie dwadzieścia, dziewiętnaście, osiem, siedemnaście.
Cicho! Tutaj ogólnie jest bardzo ładnie.
Wesoło jest, tak.
I za niedługo będziemy gdzieś jechać.
Mm. To znaczy przenosić się w teleporcie międzywymiarowym.
No, teleportować w sumie. Dobra.
Dwa.